Witaj, słuchasz podcastu wydawanego przez T D I School of Coaching, odcinek numer osiemdziesiąt dwa. I w tym odcinku opowiem Ci o Twoim wrogu, czyli o perfekcjonizmie i w jaki sposób tego wroga pokonać. Witaj w serii podcastów T D I School of Coaching. Ja nazywam się Ela Krokosz i od ponad dwudziestu lat zajmuję się tym, co jest moją pasją – rozwojem potencjału ludzi. Dzięki pracy w wielu krajach wiem, że w nas jest dużo większy potencjał, niż nam się wydaje. Moją rolą jest pomóc ludziom dostrzec swój potencjał, a potem zrobić wszystko, aby go wykorzystali. Uczę, jak rozpalać wewnętrzny ogień, pasję, poczucie sensu, spełnienie, a potem zarządzać samym sobą, swoim umysłem, aby budować siłę psychiczną do osiągania rzeczy, na których nam zależy najbardziej. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu i ogromnie się cieszę, że dziś będę mówić o temacie pod tytułem perfekcjonizm. Jak zawsze tematy do moich podcastów niesie życie i mówiąc szczerze, ostatnio właśnie napotkałam wiele sytuacji, które przepięknie mi pokazują, że perfekcjonizm to naprawdę potrafi być nasz wróg. Oczywiście ja może od razu powiem, że nie chodzi mi o perfekcjonizm, który wiążesz ze starannością. Czyli nie chodzi mi o to, żeby robić pewne rzeczy niestarannie. Jeżeli mówimy o tym, żeby się przyłożyć, coś bardzo dobrze zrobić i oddać to jak najlepszej jakości, to ja jestem jak najbardziej za. Natomiast, natomiast ja będę mówić o sytuacjach, gdzie perfekcjonizm i takie nasze podejście powoduje, że wiele rzeczy w naszym życiu nie realizujemy, nie podejmujemy tych działań, no i na końcu nie mamy takich efektów, jakie moglibyśmy mieć w naszym życiu. Śmieję się, że niektórzy mi podziękują za ten podcast, a inni <laughs> mogą właśnie stwierdzić, że zachęcam do byle jakości. Dlatego też tytułem wstępu właśnie najpierw powiedziałam, nie chodzi o niestaranność, ale chodzi o umiejętność w pewnym sensie odpuszczenia po to, żeby osiągać wiele różnych rzeczy. I tak jak powiedziałam, to życie niesie mi wiele pomysłów na podcasty, a self-coaching program, w ramach którego mam przyjemność pracować z wieloma osobami, pewnie wielu też słuchaczy jest uczestnikiem self-coaching program, to jest już w ogóle kopalnia tematów do podcastów. Dlatego, że właśnie w ramach self-coaching program przynosicie tematy, które możemy sobie przepracować coachingowo, ale ponieważ sesja coachingowa ma swój ograniczony czas, dlatego też pomyślałam sobie, że ja koniecznie muszę nagrać podcast, który zgłębia temat właśnie perfekcjonizmu.
I na jednej z moich ostatnich sesji w ramach Self-Coaching Program była przecudowna osoba, która właśnie powiedziała, że Ela, to co mnie najbardziej powstrzymuje przed działaniem, to to, że nie potrafię podjąć decyzji, czy robić A, czy robić B. No i teraz możesz się zastanowić, czy to jest temat związany z perfekcjonizmem? Ale właśnie za moment Ci powiem, że jak najbardziej tak. Zanim jeszcze zgłębię ten temat, podam Ci inny przykład, który jest dla mnie przecudownym przykładem tego, o jaki perfekcjonizm mi chodzi i o jakie niedziałanie, jeśli jest takie słowo w języku polskim, niedziałanie, tak naprawdę mi też tutaj chodzi. Niedawno szukałam osób chętnych do bycia gościem w podcaście, która się nazywa O rozwoju ludzi profesjonalnie. Jest to seria, w której to zapraszam H R-ów, osoby, które się zajmują profesjonalnie rozwojem w organizacji, do tego, żebyśmy porozmawiali bardzo praktycznie o różnych rozwiązaniach, o różnych programach i o pomysłach, jakie oni mają na to, w jaki sposób ten rozwój wewnątrz dużej organizacji realizować. I szukając gości tego podcastu, zwróciłam się do wielu osób, ale między innymi do dwóch osób, które z mojej perspektywy mają bardzo ciekawe doświadczenie i spokojnie mogłyby się tymi praktykami podzielić. I co spotykam? Jedna z nich mówi: Ela, ja z wielką przyjemnością. I nie mija tydzień i my tak naprawdę ten podcast nagrywamy. Druga natomiast, która moim zdaniem ma jeszcze większe doświadczenie niż ten mój pierwszy gość, odpisuje mi: Ela, dziękuję bardzo za to wyróżnienie. Ja z wielką przyjemnością, ale nie czuję się jeszcze gotowa. Ja wtedy sobie tak myślę, nie czujesz się gotowa do czego? Do tego, żeby się podzielić tym, co już wiesz? I to jest właśnie taki bardzo ciekawy przykład perfekcjonizmu, na który chciałabym Ci zwrócić uwagę. Czyli wielu z nas czeka, aż będzie na sto pięćdziesiąt procent gotowa, zanim pewne działanie podejmie. I teraz w tym przypadku dokładnie mamy do czynienia z dwoma osobami, które w moim przekonaniu mają takie same kompetencje, a nawet bym powiedziała, ten drugi przykład ma jeszcze więcej kompetencji, aby wystąpić w podcaście i podzielić się swoim doświadczeniem. Jednak jedna z tych osób mówi, tak, ja zdecydowanie jak najbardziej i staje się gościem podcastu i potem też dziękuję, że miała taką możliwość, a druga nie czuje się gotowa. Druga z perspektywy tego perfekcyjnego podejścia myśli sobie, to jeszcze nie teraz. Zawsze mi się przypomina też przykład, kiedy opowiadam o tym, czym się różnią kobiety i mężczyźni w biznesie. I bardzo dużo prowadzę coachingów, czy w ramach self-coaching program jest bardzo dużo kobiet, w których właśnie trzeba budować dużo więcej pewności siebie, po to, żeby sięgać po swoje. I bardzo często rozmawiamy też o awansie, właśnie o podnoszeniu ręki, żeby awansować, żeby poprosić o kolejny projekt, żeby wyjść na kolejny poziom i też zarobkowy. I bardzo często słyszę, że kobiety nie podejmują się wyzwania na przykład kolejnego stanowiska, bo nie są jeszcze gotowe. I badania pokazują, że kobiety muszą być w stu procentach gotowe, czy muszą być perfekcyjnie przygotowane do kolejnego stanowiska, zanim ze swobodą w nie wejdą. Męskie podejście natomiast jest takie, że wystarczy być przygotowanym w sześćdziesięciu procentach, no bo przecież zawsze jest to awans, czyli zakładamy, że w pewnym stopniu nowe stanowisko jest związane z rozwojem w nowej roli. Czyli w przypadku mężczyzn tylko sześćdziesiąt procent musi być pewności, aby podnieść rękę i właśnie zawalczyć o swoje. Kobiety dużo częściej właśnie w tej swojej perfekcyjności tracą wiele szans. I to jest ten perfekcjonizm, o którym ja dzisiaj chcę opowiadać. Dlaczego ja tak dużo podaję też tych przykładów, co mam na myśli, mówiąc perfekcjonizm? Dlatego, że może Ci się wydawać, że perfekcjonizm to jest bardzo dobra cecha. Niektórzy z nas nawet lubią się pochwalić tym. Ja jestem takim perfekcjonistą. I znowu dodam, jeżeli to jest związane z tym, że jesteś tak staranny czy staranna w robieniu czegoś, to chylę czoła, to jest fantastyczne. Natomiast jeżeli właśnie ta staranność albo nadstaranność, którą właśnie nazywam wtedy perfekcjonizmem, powoduje, że nie realizujesz jakiejś rzeczy, nie podejmujesz jakiegoś działania albo dużo dłużej ci zajmuje skończenie czegoś, to zdecydowanie zastanowiłabym się nad tym, czy nie jest to jednak twój wróg. Zawsze mi się przypomina taki przykład, kiedy jakiś czas temu prowadziłam bardzo dużo takich webinarów i szkoleń na temat odkrywania swojej własnej drogi. I dużo opowiadałam o tym, jak się odkrywa swoją własną drogę, jak się identyfikuje swoje talenty, jak się identyfikuje swoje wartości i taki też kurs kilka lat temu stworzyłam. I fascynowało mnie to, kiedy uczestnicy dochodzili do piątego modułu w tym programie i to jest moduł, w którym składasz już to wszystko, czego się o sobie dowiedziałeś, w plan. A plan ma to do siebie, że plan jest związany z działaniem, czy już nie myśleniem, nie kombinowaniem, nie planowaniem, Tylko podjęciem decyzji, w którą stronę idziesz, podjęciem decyzji o konkretnym kierunku. I wiele osób wysypywało się na tym module piątym, dlatego że ono wymagało, dlatego że ten moduł wymagał już decyzji. I wiele osób wtedy właśnie miało takie dylematy, czy to jest na pewno to, co ja chcę robić, ja jeszcze pewne rzeczy zgłębię. I ja tutaj bardzo często mówiłam, że wpadamy właśnie w pułapkę perfekcjonizmu. Nawet nagrałam kiedyś taki podcast, napisałam artykuł o tym, że jedną z rzeczy, która nas gubi w pójściu w swoją własną stronę, jest potrzeba posiadania stuprocentowej pewności, czyli tego perfekcjonizmu w naszej pewności odnośnie naszej drogi. Natomiast życie jest takie, że żadna z naszych decyzji, żadno z naszych działań nie ma szansy być perfekcyjne. W związku z tym w odkrywaniu naszej drogi my mamy za zadanie dowiedzieć się wielu rzeczy, mamy za zadanie odkryć nasze wartości, nasze talenty, naszą misję i w oparciu o te dane zacząć działać. Natomiast wiele osób właśnie na etapie tym piątym, na etapie budowania planu zatrzymywało się i mówiło, ja jeszcze muszę kilka <laughs> rzeczy odnośnie siebie zbadać. I ta stuprocentowa pewność, którą chcieliśmy mieć zanim ruszymy, powodowała, że kolejny rok tkwiliśmy w miejscu, zamiast wejść w życie, wejść w nową rzekę, uczyć się nowych rzeczy i w miarę jak ta rzeka płynie, dostawać dalsze odpowiedzi odnośnie czy w tą stronę, czy w tą stronę. Natomiast właśnie tej, ten perfekcjonizm związany z tym, ja muszę mieć sto procent pewności, zanim coś zrobię, był wrogiem dla wielu z tych osób, dlatego że bardzo często po roku czasu te osoby wracały do mnie z podobnym poziomem frustracji, a nawet co więcej, z jeszcze większym poziomem frustracji, dlatego że nic nie zrobiły. I o ile rozpoczynając kurs Odkryj, co chcesz robić w życiu, rozpoczynały go z takim entuzjazmem, o tyle kiedy kończyły ten kurs i nie zaczęły działać, to kończyły z frustracją, bo zobaczyły, że tak wiele rzeczy na swój temat się dowiedziały, a nadal nie działają. I powiem przewrotnie, że kiedy budowałam self-coaching program, to w ogromnej mierze jakby pierwszą ideą, pierwszym założeniem self-coaching program było właśnie to, żeby pomóc tym osobom ruszyć, żeby pomóc tym osobom na etapie działania.
Dlatego, że tutaj najwięcej osób miało wyzwanie, czyli czekało na te sto procent pewności. Zanim weszły w drogę A, to chciały być perfekcyjnie przekonane i przygotowane do tego, żeby ruszyć. I w ramach Self-Coaching Program ja bardzo często wypycham ludzi ze strefy komfortu, mówiąc, nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi, żeby zacząć działać. Co więcej, jak skupisz się na szukaniu odpowiedzi, dylematów, jaką decyzję podjąć, to sfrustrujesz się jeszcze bardziej, bo nie jest trudno podejmować decyzje. Wiele osób przychodzi do mnie w ramach Self-Coaching Program i mówi, ale mam taki dylemat, nie umiem podjąć decyzji. Podjęcie decyzji nie jest trudne. Trudne jest później poniesienie konsekwencji tej decyzji. Ale to już jest inny kompletnie temat, prawdopodobnie na inny podcast. Ale w każdym razie, ponieważ my mamy to perfekcyjne podejście do życia, tak? Do odkrywania swojej drogi, do wejścia w jakiekolwiek działania. I ten perfekcjonizm, dlatego mówię, że się staje naszym wrogiem, bo on powoduje, że wielu rzeczy nie robimy. Ale co jest ciekawe, kiedy ktoś do mnie mówi, że jest takim perfekcjonistą i dlatego pewnych rzeczy nie robi, to ja tak naprawdę mówię, to nie chodzi tutaj o perfekcjonizm. To chodzi tutaj o Twoją obawę przed pewnego rodzaju porażką. Bo teraz zobacz, jeżeli ja na przykład na self-coaching program spotykam się z kimś, kto mówi, Ela, nie wiem, czy zrobić A, czy zrobić B. I tu już nie chodzi o wybór drogi zawodowej, ale nawet o podjęcie decyzji odnośnie pewnych działań, które trzeba podjąć. To ja bardzo często się pytam, a po co potrzebujesz wiedzieć, czy A, czy B? A może i A, i B będzie bardzo dobre? I co się bardzo często okazuje, że powodem właśnie niepodejmowania decyzji, czy A, czy B, jest komfort. Komfort, który jest związany z tym, że kiedy nie działasz, nie masz szansy popełnienia błędów. W związku z tym to usprawiedliwianie się za pomocą tego, jestem taka perfekcyjna, ja po prostu muszę mieć wszystkie dane, muszę to mieć przeanalizowane z każdej strony, to tak naprawdę jest to taki nasz wewnętrzny sabotażysta, czyli ktoś, kto nam podstawia nogi, czyli nasz własny głos, który mówi, wiesz, jeszcze tego nie rób, bo jeszcze nie masz wszystkich danych. Czytaj, nie musisz iść tam i ewentualnie ponieść porażki. A ja bardzo często powtarzam, że lepiej ponieść porażkę poprzez działanie, niż ponieść porażkę bez żadnego działania. To jest dużo gorsza porażka. Dlatego też ten perfekcjonizm, którym my czasami się tak chwalimy, tak naprawdę bardzo często może być naszą obawą przed działaniem i naszą obawą przed popełnieniem błędu i przed być może poniesieniem porażki.
Przypomina mi się kolejny przykład, który przepięknie pokazuje, co perfekcjonizm potrafi z nami zrobić. Znowu podczas self-coaching program jedna z osób, z którą pracowałam, powiedziała, że ma takie marzenie, żeby zostać coachem. I z takiego też powodu zapisała się na ten program, dlatego że ma możliwość obserwowania sesji coachingowych, które ja prowadzę. W związku z tym dla niej to jest doskonały tak naprawdę materiał rozwojowy. To ja się pytam, to jaki jest Twój deadline? Jakby na kiedy stawiasz sobie taki cel, że zaczniesz coachować innych? Co więcej, stworzysz z coachingu biznes, bo to jest to, o czym tak naprawdę marzysz. I pada gdzieś tam, kiedy już, że tak powiem, mocno nacisnę i mówię, ok, musisz mieć termin, w którym mówisz, że Twoje zarobki z biznesu coachingowego wynoszą tyle i tyle. I kiedy już pada ten termin, to ja się wtedy pytam, to co musisz zacząć? No i oczywiście okazuje się, że trzeba zacząć praktykować. Ale ja się pytam, to dlaczego na dzień dzisiejszy jeszcze nie praktykujesz? Dlaczego ciągle się szkolisz? Bo się okazało, że ta osoba też jest w pewnej szkole coachingowej, rozwija się w różny sposób i tak samo w ramach self-coaching program ciągle się rozwija. I ona mówi, oczywiście kiedy to już zgłębiamy i ona faktycznie odkrywa, o co chodzi, mówi, wiesz co, Ela, ja chyba nie wierzę, że mogę być coachem. Hmm, ciekawe. A się pytam, a dlaczego nie wierzysz? Skąd ten brak wiary wynika? I ona mówi, bo wydaje mi się, że najpierw muszę zrobić całkowity porządek z samą sobą, abym mogła być wiarygodna dla moich coachowanych. Tak jakby znowu to perfekcyjne podejście, które mówi, coach to jest człowiek, który ma wszystko w życiu poukładane, nie ma żadnych kompleksów, jest wprost ideałem do naśladowania. I dopiero taki coach może coachować innych. Myślę, że czujesz od razu ciężar, jaki niesie to perfekcyjne podejście i jak bardzo uniemożliwia tej osobie rozpoczęcie praktykowania coachingu. I teraz ja dopiero wtedy pokazuję, że to jest pewnego rodzaju perfekcyjne podejście do życia, które właśnie uniemożliwia jej w ogóle wejście na drogę, na drogę coachingową. Bo jak się stajesz coachem, czy w ogóle kimkolwiek w twoim zawodzie? Poprzez praktykę. A teraz jak praktykujesz? No właśnie robiąc to i co? Popełniając błędy. Ja do dziś pamiętam, jak weszłam na ścieżkę trenera wiele, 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 wiele lat temu. I do dziś pamiętam, jak jeździłam z jedną z osób, która podziwiałam, jeśli chodzi o ich warsztat trenerski. I pamiętam dziś takie szkole, jak dziś takie szkolenie.
To dotyczyło obsługi klienta, to było szkolenie dla kadry kierowniczej jednej z sieci marketów budowlanych. Nie będę tutaj podawać nazwy, ale w każdym razie omawiamy tą sytuację. Ja jestem tylko asystentem trenera, którego zadaniem jest wieszanie flipchartów i moja idolka, naprawdę uwielbiałam sposób, w jaki ona prowadziła te szkolenia, mówi o konkretnym przykładzie, gdzie wyobraźmy sobie, że właśnie jeden z klientów został nie najlepiej potraktowany przez kasjera. No i rozmawiamy o tym, jak kierownik ma taką sytuację zaadresować. I ta moja trenerka, która była dla mnie takim wzorem w ogóle treningu i wzorem dyplomacji, zadaje to pytanie kierownikom. Jeden z tych kierowników odpowiedział: ja to mam taki pomysł, że biorę wtedy tego klienta na bok i mówię, wie pani, no ta kasjerka, no co ona może wiedzieć? No wie pani, no to podstawowe czy tam zawodowe wykształcenie, no głupia jest trochę, proszę jej wybaczyć. I kiedy ja to usłyszałam, siedząc tam na tej sali szkoleniowej, wieszając te flipcharty, mówię, on chyba zwariował. I czekam, jak zareaguje ta trenerka. A ona z pełnym swoim doświadczeniem, z czego sobie zdałam sprawę dopiero później, mówi, mm, no jest to jedno z podejść. I w sposób bardzo coachingowy pracuję z tym człowiekiem, żeby jemu uzmysłowić, czy to jest na pewno najlepsze podejście, albo przynajmniej jakie mogą być tego konsekwencje. Na co ja, nie wytrzymując już, no przecież ja się tu uczę na trenera, mówię, przepraszam bardzo, czy ja mogę coś powiedzieć? Moja koleżanka mówi, proszę bardzo. I ja w tym momencie adresuję to całkowicie bezpośrednio, że to jest absolutnie niepoprawne zachowanie. Jak w ogóle można w ten sposób powiedzieć o swoim pracowniku? Bo dokładnie w ten sposób myślę. Myślę, że moja koleżanka dokładnie też tak myślała, tylko mając warsztat trenerski wiedziała, że nie może tak mocno się skonfrontować na sali szkoleniowej przed dwunastoma innymi kierownikami, pokazując być może pewną nieudolność myślenia tego człowieka. I kiedy ja to zaadresowałam w mój taki naiwny, przepiękny sposób, ten oto kierownik poczuł się tak mocno zaatakowany, że sposób, w jaki mi odpowiedział, zadając mi takie challenge'ujące czy podważające mój autorytet pytania, że nie ukrywam, że czekałam już do zakończenia tego szkolenia i to był dopiero pierwszy dzień szkolenia i pierwsze, co zrobiłam, poszłam do swojego pokoju i czułam się tak poniżona przez tego kierownika, prawdopodobnie w podobny sposób, jak ja <laughs> chciałam poniżyć jego przed grupą, że przepłakałam chyba z godzinę. Przyszła moja koleżanka, wytłumaczyła mi kilka rzeczy. No nie ukrywam, że wieczorem na kolacji pojawiłam się z zaczerwienionymi oczami, ale do dziś pamiętam to doświadczenie, było to dobre dwadzieścia lat temu, jako naprawdę ogromną moją porażkę pierwszą trenerską. Ale dlaczego o tym mówię? No właśnie przykładając to do doświadczenia tej osoby ostatnio z Self-Coaching Program, Bez mojego praktykowania i popełniania tak strasznych właśnie błędów jak tamten, nie zostałabym tak doskonałym trenerem, jakim jestem dziś. I tak samo jest w przypadku tej osoby, która mówi, marzę o tym, żeby mój biznes bazował na coachingu. Chcę to robić profesjonalnie, chcę na tym zarabiać, chcę, żeby to był mój zawód. Ale nie praktykuję, bo perfekcjonizm, który jest w niej, mówi, najpierw się całkowicie napraw, zanim zaczniesz coachować innych. I dlatego też moje podejście do perfekcjonizmu jest takie, na przykład w jej przypadku, że ona nie musi być całkowicie ułożona, bez jakichkolwiek problemów psychologicznych, aby coachować innych. Co więcej, może właśnie dzięki temu, że ma takie wyzwania w samej sobie, tak, jest w stanie dużo lepiej coachować innych, dlatego że jest w stanie poczuć empatycznie, przez co ci ludzie mogą przechodzić. Owszem, jak ja to zawsze mówię, musisz być o krok czy dwa przed twoimi klientami, jeśli chodzi o twoją wiedzę, o twoje narzędzia, ale nie musisz być ideałem. To perfekcjonizm chciałby z ciebie zrobić ideał, zanim się za coś zabierzesz. Musisz być tylko i wyłącznie o krok lub dwa przed tymi, których szkolisz, przed tymi, których coachujesz. Ale jeżeli masz w sobie właśnie tą autentyczność i być może nawet czasami podzielisz się z kimś, że wiesz co, ja bardzo podobne rzeczy mam w swoim życiu. Ja tak samo Tobie pomagając budować Twoją pewność siebie, nad tym samym u siebie pracuję i uwaga, mam na to narzędzia, to zobacz, jak dużo lepiej tak naprawdę jesteś w stanie pomóc komukolwiek, bądź dużo bardziej autentycznie druga strona cię odbiera, mówiąc, mhm, czy to nie jest tak, że się urodziłeś taki pewny siebie, ty po prostu cały czas nad tym pracujesz. I o takim perfekcjonizmie ja mówię. Ja mówię o takim perfekcjonizmie, który powstrzymuje nas, nas kompletnie przed zrobieniem ruchu, zrobieniem kroku, zrobieniem działania, które nas popycha w kierunku tego, na czym nam zależy. I na sam koniec chciałabym dać Ci taką jedną radę, jeśli chodzi o walkę albo o pokonanie naszego perfekcjonizmu. Umów się ze samym sobą, że w skali od jeden do sześciu, tak jak skala ocen w szkole, wystarczy, że coś wiesz, albo że coś potrafisz, albo że coś zrobisz na poziomie cztery. Jeżeli zrobisz to, czyli na przykład umówisz się ze sobą, że zaczniesz prowadzić sesje coachingowe i na dzień dzisiejszy obawiasz się, że te sesje będą takie troszkę na czwórkę. Zacznij je robić.
Powiedz sobie, owszem, jeżeli masz wiedzę, żeby one były na poziomie dwa, to tego się nie podejmuj. Ale jeżeli masz wiedzę, żeby one były na poziomie cztery, to już wystarczy, żeby to działanie robić. Jeżeli będziesz mieć jeszcze czas i przestrzeń na to, żeby podnieść to do piątki, a może do szóstki, to jak najbardziej. Ja jestem teraz na etapie, kiedy kończę książkę i moja umowa wydawnicza mówi, że do końca czerwca ta książka musi powstać i muszę ją odesłać do wydawnictwa. I powiem od razu szczerze, że gdybym ja chciała ją napisać na szóstkę, to pewnie oddałabym ją w czerwcu, ale przyszłego roku. Natomiast to, co mi pomaga oddać ją na poziomie cztery, czyli jestem przekonana, że to jest bardzo dobra książka, że jest tam bardzo dużo wiedzy merytorycznej. To jest znowu w kontekście tego, jak odkrywać swoje talenty, jak odkrywać swoją drogę. I ja mam tutaj tak bogate doświadczenie, że zdecydowanie uważam, że mam prawo oddać tą książkę do czerwca, tak? Do końca czerwca tego roku. Owszem, prawdopodobnie gdyby to była moja szósta, czy ósma, czy dziesiąta książka, byłoby to na szóstkę, ale jest to moja pierwsza książka. Natomiast to, co mi pomaga pokonać moje perfekcyjne podejście, które by mówiło, nie, nie, jeszcze nie oddawaj do czerwca, jeszcze dopracuj, jeszcze doszlifuj, jeszcze troszeczkę zmień język. To, co mi pomaga, to jest to, że sobie myślę, że jest wiele osób na tym świecie, które zdecydowanie skorzysta z tej książki. I nie jest ważne, żeby ona była na szóstkę, wystarczy, że jest na czwórkę, bo i tak ta czwórka w ogromnej mierze pomoże wielu osobom na przykład odkryć swoją drogę. I ta myśl zawsze mi pomaga oddawać pewne rzeczy nie na szóstkę, ale na czwórkę. Przy czym się okazuje, że to, co mi się wydaje czwórką, jest nawet cztery i pół, a może i piątką dla wielu innych osób. Także umów się ze sobą, że jeżeli tylko masz poczucie, że czegoś nie robisz, czegoś nie oddajesz albo czegoś się nie podejmujesz, dlatego że nie jest to jeszcze gotowe, nie zgłaszasz się na gościa podcastu, bo przecież ty jeszcze nie masz wystarczająco doświadczenia. Umów się ze sobą, że jeżeli dajesz sobie czwórkę, to to już jest poziom wystarczający, żeby to zrobić. Jak ruszysz, dobudujesz sobie to do poziomu piątki. Nie ma problemu, ale rusz, bo dopiero z ruchu jest jakiekolwiek działanie. Także trzymam za Ciebie kciuki. Jeżeli masz ochotę bliżej popracować nad tymi rzeczami, o których mówię, popracować ze mną coachingowo, pamiętaj, musisz do nas dołączyć na Self-Coaching Program. Do usłyszenia. Dziękuję za wysłuchanie podcastu T D I School of Coaching. Jeżeli chcesz popracować głębiej i zacząć wdrażać to, o czym opowiadam w tych podcastach, to musisz dołączyć do naszego programu Self-Coaching Program. Bo właśnie tam całą tą wiedzę, którą dzielę się z Tobą w tych podcastach, przekładamy na praktykę i wdrażamy do coachowania samego siebie każdego dnia.
Więcej o programie znajdziesz na w w w kropka t d i school of coaching kropka p l ukośnik self-coaching program.